Matcha. I ciasteczko.
Ale mogło być, mogłoby mieć więcej matchy w sobie.
Mogłoby mieć, bo powiem ci, że on, on low, low-key, on low-key smakuje jak, a, jak karma dla rybek. Jeszcze idziemy tam, naprzeciwko.
O, tam.
Tam jest taki vintage'owy sklep, zobaczymy, bo ostatnio byliśmy w tym, w tym jak to się nazywało, w tym Heaven. Czy jakoś tak to się mówi.
Heaven.
No, czyli od Graila. Masakra, masakra. Lecimy dalej, przyszliśmy z mojej maczy. Jesteśmy w, na pop-upie Igen i Venus. Ja osobiście sobie tam zgarnąłem vintage zajebistą koszuleczkę. Tutaj mamy taką skórę. Ja bym kupił, Maciek, na twoim miejscu z okazji walentynek.
No jakby, jak, jakby nie było nam to stać, jak najbardziej też bym kupił.
Dla, Ka- dla Katarzyny. Pamiętaj, mnie na to stać. No pokażę wam, co generalnie sobie kupiłem tam u, u, chłopak, u chłopaka, u kolegi. Taka vintage koszuleczka. Myślę, że bardzo fajna. Taki bardzo fajny princik, bardzo mi się podoba ten princik. Jest oczywiście do skrócenia, bo to jest X L K na Hanesie. No ale fajna ona jest, bo jest taka, zobacz do tej, ona jest taka gru-, cięższa, no to ona jest beefy, ona jest beefy.
Ja wiem, ona jest taka z takiej cięższej, z, z takiej, z takiej grubszej bawełny, tak, tak, tak.
Więc no, e, odezwiemy się oczywiście do naszego szanownego e, przyjaciela Huberta i on tutaj, że tak powiem, za drobną opłatą e, zapewne skróci mi tą koszuleczkę do mojej oczekiwanej długości.
Bardzo fajny item.
No i wracamy do domu, bo fryzjer czeka, no, bo tutaj widzicie, no czapeczka jest założona.
Nie bez powodu.
Nie bez powodu, no nie bez powodu, no, bo tutaj no się grube Kongo dzieje pod czapką, nie?
<laughs>
Znaczy nie, ostateczny sample. O, o, jeśli chodzi o kolor łosza, nie wiem, czy w kamerze on tak średnio chyba wygląda.
Ostateczny sample, jeśli chodzi o kolor. Tak. Właśnie to jest problem, bo w kamerze nie będzie dobrze widać tego koloru, ale myślę, że przy, na, przy najlepszej...
Bo no nie mam, no nie mam światła, no wisi, kurwa, zobaczcie, proszę zobaczyć, no.
Proszę zobaczyć.
No, spiral rękawik. Tutaj mega fajnie te szwy wychodzą generalnie. Mega, mega fajnie. Ja uważam, że mega spoko jest to, że ono się właśnie tak kurwa katuje i masz te, te szwy bardziej widoczne. Haslerka, no. Wiesz, ja się, bu- ja się budzę takim, przy takim świetle, nie?
No, ale...
Ja budzik mam nastawiony i ona mnie budzi teraz, wiesz, stary.
Ale wracając do koloru, myślę, że kolor finalny pokażemy przy, naj, przy najlepszej, najbliższej okazji w dziennym świetle, bo dopiero wtedy będzie można go zobaczyć.
No, w dziennym świetle.
Tak to nie widać, nie widać totalnie.
Jest trochę pierdolnik.
No ale to jest...
Wszystkie bluzy przestopniowane. To jest rozmiar L. M K jest mniejsza, S K też jest mniejsza. I teraz zostało tylko, tylko pranie. <clears throat> I jeszcze jeden stopień bluzy. I będzie wszystko.
I wszystko, i ready w końcu, matko jedyna, i potem od razu kurtka. Tu jest, tu jest sample pierwszy.
To jest sample jeszcze bez suwaka pierwszy i to jest sample trzeci.
Raz, że ona mnie obchodzi też. Dwa, że no jednak jest feel pod ręką, że ten jest nienoszony w ogóle, a ten jest noszony w chuj, nie?
To zacznę od nowa, muszę... Przychodziła taka azjatycka kobieta.
Mam, mam inne.
Słuchajcie, kochani, przed chwilą obok nas przychodziła piękna azjatycka kobieta. Co robimy? Mówimy... Xin chào!
Witam ponownie Państwa w dzisiejszym dniu. Jesteśmy w restauracji Mund. Są nam zaserwowane Chardonnay, dwudziesty trzeci rocznik. Bardzo dobre. Nuty jabłka, nektaryny, do tego migdały solone i oliweczki.
Tak.
Kajtuś, yy, Kajtuś lemoniatka, lemoniatka.
Lemoniatka.
No bawimy się, bawimy się. Świętujemy, bo jest e, dzisiaj pierwszy marzec, czyli pierwsze urodziny Layer Garments, także świętujemy.
Co robicie na ósmego marca?
Na Dzień Kobiet?
Na Dzień Kobiet.
Wręczam bukiet y, róż mojej kochanej mamusi.
Brawo. Kajtuś?
Ja również. I siostrze jeszcze.
O. Nie wolno zapomnieć o siostrze, prawda?
Czemu nie idziesz na pilates?
Czemu ja nie na Pilates? Bo...
I to jest przód.
No, y, musimy jeszcze jechać z Maciejem do centrum, bo będziemy robić taki, taki krótki, krótkometrażowy filmik em,
Okej.
Ja mam pomysł.
na promocję bluzy, więc bardzo dobry pomysł, trzeba znaleźć spot w Warszawie, w którym będzie można to zrobić.
Najszersze to nieważne.
No i będzie to jakby, będzie zajmowało dużo miasta, więc po prostu...
No tak, no. Są rzeczy ważne i ważniejsze. To są takie do taekwondo.
Tak?
No, z Adidasa.
Ale się w nich tak napierdala, czy jak?
Nie no, w sensie...
Normalnie kopy, normalnie kopy sprzedaję na uczelni, wiesz, kurwa, każdemu.
Myślę, że...
Normalnie.
Nie no, w sensie podejrzewam, że jakbyś chciał, to tak, ale mi się po prostu podobają, więc sobie kupiłam.
Fajne.
Dzięki bardzo.
No, zobaczymy.
No.
Ale jedyne, które mi się spodobały, były od tysiąca sztuk.
O kurwa, to jest zawsze.
Czyli cztery paki.
No ja, to cztery paki za, kurwa, metalowe główienko takie.
Tak.
No.
Bo każdy sprzedaje jakieś kraski, jeans, jeans, tego nie.
No tak.
Tap dancing on the blow.